Bezpieczna ta gra jest na serio, jakie zawsze mi się ona... O matko!
O nie, to jest ten trudny, co go trzeba tak bić.
To jest ten trudny. Cześć, siemanko wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Mr. D, a tu jest ze mną mój brat.
Znikacz.
Znikacz, tak. Dzisiaj sobie gramy w podwójną krawędź. Dobra, teraz właśnie chyba ja tutaj steruję, nie, dobra.
Ja jestem na dole.
Okej. Weźmiemy sobie dwóch graczy. Szczerze powiem, że to jest bardzo fajna gra, kiedyś sobie z bratem w nią graliśmy. Dobra, teraz muszę... Czekaj, jak to się... O, okej. To idziemy. Ja jestem tym, jak on ma, tym z tym czerwonym futrem na głowie, chodź. Chodź, musimy iść w prawo. Chodź, chodź, chodź. Fuck, już pierwszy żołnierz. O, żołnierz, rycerz. O, i te diamenciki musimy zbierać, nie? Nie, nie diamenciki, to są te. Fuck, fuck, monety.
Monet.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem kompletnie, to jest najgorsze. A atakuj, atakuj. Tu masz jeszcze jednego. O, mam mieczyk, można go podnieść, ale nie pamiętam, jak to się robiło. Nie, nie bij mnie. Jak się podnosiło mieczyk?
Chyba na F. Albo na... Nie wiem. No chodź, idziemy.
Aha, nie, bo to jest potrzebne.
No chodź, idziemy, idziemy.
A czekaj, ale to jest potrzebne.
Ale to jest to samo. To jest ten sam miecz.
Ale nie, bo jak na przykład topór będziemy mieli, bo to będą topory. Nie bij mnie!
Sorry.
No i jak ja teraz go podniosę?
On ci się sam podniesie. On ci się sam podniesie, widzisz?
O, mam na tym. Nie.
To czekaj, to weź mnie walnij. Żebym ja stracił. Czekaj.
No musisz nacisnąć, ja nacisnąłem na...
Czekaj. O, widzisz, ja tam gdzie się bije.
No, dobra, lecimy dalej. O, mamy jakiś ten.
Ja ją podniosę, ja ją podniosę.
Podnieś się, aha, bo pamiętam, że... Rozwal ją, rozwal ją.
Dobra.
Ja się nimi zajmę tutaj. I zbieraj, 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 zbieraj. Okej, już. Mamy już nasze monety. Lecimy dalej.
Sterowanie nie jest trudne.
Co?
Sterowanie nie jest trudne.
No sterowanie nie jest trudne, kiedyś mieliśmy z tym kłopot, pamiętam.
Nie.
No.
Żadnego weź, ale się ręce pocą.
Matko, teraz będzie gadał tutaj mi. Nie lubię, jak ktoś zatrzymuje się gra. Fuck, fuck. O, tutaj mam chyba mocniejszego. Dobra, nie mam mocniejszego. Okej, lecimy dalej. W ogóle mam nadzieję, że będziecie chcieli z tej gry serii jakąś. Bo może zaczniemy z tej gry serię jakoś nagrywać, co? Robert, jak myślisz? To by był dobry pomysł.
Czy mi się będzie chciało?
No, czy będzie się chciało? Ale moim zdaniem to będzie dobry. O matko, to jest ten trudny... To jest ten... To...
Ten, którego ja zawsze nienawidziłem.
Czekaj. Raz, dwa, dawaj. Ale z niego te wypadają. Nie diamenty, tylko te monety.
Wiem.
Czemu ja mówię?
Końc.
Dobra, idziemy.
Okej, tutaj mamy już chyba coś trudniejszego, bo tutaj zmienia się otoczenie. O! Mamy to jest dziki.
O, jak ja lubię dziki.
O, rzuć go!
Czekaj, jak będzie jakiś. No i chodź.
O, mamy drugiego dzika. O matko, żal mi tego dzika, po co go biję? Nie chciałem go walnąć. Nie.
Ale żem rozwalił tego gościa.
Dobra, chodź. Te dziki... Dobra, chodź, a nie, bo te dziki tylko... O, mam kurę! Mam kurę, patrz, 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 patrz! Ale ale...
No i nie możesz walić cały czas.
Lecimy z kurą. Bezczna ta gra jest na serio, jakie zawsze mi się ona... O matko!
O nie, to jest ten trudny, co go trzeba tak bić.
To jest ten trudny.
O Boże, znowu mi zrobił.
A ja kurą walnę, nie, ja chcę ten miecz mój.
A czekaj.
O matko, ile tu ich jest.
Ja go cały czas rozwalam, patrz.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem kompletnie.
O Boże. Ty jesteś tym czerwonym.
Wiem, ale czasami w tym tłumie... My heart, kurde, ty, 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 ty. Nie.
To trzeba zawsze było skakać i ten, i...
Dobra, udało się, chyba go pokonaliśmy.
Dobra, zginął.
Idziemy dalej. Jest okej. Fuck, teraz...
O kurczę. To ty bierz się za kilka czy coś takiego, nie?
Ale ja nie mogę trafić w ogóle w nich, to jest najgorsze.
Tak, a patrz, ile ja trafiam.
To jest głupie, strasznie mi się to nie podobało nigdy. Dobra, zbierać diamenty. Diamenty! Jeszcze raz powiem diamenty, to... Nie wiem, dobra. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do następnego odcinka.